Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat. Do domu wrócimy, w piecu napalimy, nakarmimy szarika, a potem go stryka. Rozkaz, rozkaz, idziemy ze śpiewem. Rozkaz, rozkaz, a sztandar powiewa nasz.
Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora. Dzisiaj jest piątek, więc kolejny piątek z Kociakiem z gry World of Tanks. Już dwudziesty czwarty piątek z Kociakiem. Jak widzicie, rzuciło mi na planszę Dębina. No i jestem ostatni. Ale trudno, spróbujemy coś z tego wykombinować, jak zwykle.
Do roboty.
E, wracam się na most. Ktoś ze mną chętny? No, jak widzę niewielu, to ja chyba... No dobra, jadę. Działo długie, co? <laughs> Trzy czołgi tutaj jadą, wszyscy tam pojechali. No trudno, ja jadę tutaj. Cztery czołgi, ja jestem piąty. Coś tu widzę jeszcze jedzie, no okej, okej. Poczaimy się i zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, tam już sunie daleko jeden leopard. No to ja też wyjeżdżam na most. Na wiadukt, nie na most. Ach, myślałem. Dwóch na dole, dwóch z przodu i ja. Tu jeszcze widzę, jeszcze jeden jedzie. O, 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 o. A, no. Oj, ten już obrywa.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
To ja zaraz chyba też oberwę. Hehe. Co mi się tak laguje gra dzisiaj? No wyjeżdżaj do góry. Aaaa! Patrzcie, wszyscy uciekają. Zaraz mnie tu odjebią. I tyle będzie pierwszej gry mojej dzisiejszego dnia. Hehe. Cofam się, cofam, skoro wszyscy to robią. Jeden do jednego. Tu się skitram. Za tą hałdą węgla i zobaczymy. Kurde, on tam pojechał.
Tylko że jestem bokiem ustawiony i to jest najgorsze.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Dostał! Dobić go tam, chłopaki. Odpowiednio. Wiedziałem.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy!
No, ja też dostałem.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili!
O, ich tam jedzie trochę.
Trafienie w przedział amunicyjny. Straciliśmy część pocisków, ale nie doszło do eksplozji.
No i tyle dobrze. Kurczę, nie wiem, czy stąd nie spieprzać. Spieprzam, póki jeszcze mogę. <laughs> No taki tchórz ze mnie, niestety. Nie chcę mieć czołgu rozpierdzielonego w trymiga. Coś tu innego trzeba pokombinować. Tamtędy przejechać, no zdecydowanie. A ten jak przez most nasz przejechał? Ciekawe. Czekajcie, czekajcie. O, nie wejdzie. Dobra, cisnę stąd, bo tu jestem sam pierwszy. Oni do naszej bazy już jadą. Trafi mnie? Może nie. Tego chciałbym trafić, kurczę, dwudziestkę. A, już go ktoś trafił, dobra. Wiedziałem, że któryś mnie zaraz dupnie.
Wynośmy się stąd.
No jak? Aaaa. Dobra, zaraz do was wrócę. Pierwsza walka do dupy. No niestety, tamtą poprzednią bitwę przegraliśmy. Ale teraz nas rzuciło na planszę Ensk. I z ostatniego miejsca wylądowałem na samej górze na pierwszym, więc teoretycznie powinno coś być.
Do boju.
Mam nadzieję, że się nie zhańbię <laughs> i że odpalę jednego, dwóch. No zobaczymy. Plany jak za każdą moją walką na początku zawsze są wielkie, a potem niestety bitwa to weryfikuje. No zobaczymy. Zobaczymy. Na pewno jest większa szansa niż w poprzedniej walce. To na pewno, zdecydowanie. Nic tam się nie pojawiło jeszcze, ciekawe.
Z tamtej strony, no okej, a jadę z tej. Spróbuję się tam tygryskiem całkowicie przodem ustawić, albo tutaj? No dobra, poczekamy sobie na chwilę tutaj. O właśnie. Czy nam się tutaj coś pojawi, czy nie? A jak nie, to ciśniemy gdzie indziej. O, niszczyciel S U sto jeden, ale on jest daleko. jeden do zera wygrywamy. Nie wiem, czy ma sens tutaj czekać, czy ja tam nie będę objeżdżał całkowicie od zachodu. O, dwa się pojawiły. Jadę od zachodu. Tam, gdzie jest ten Black Price. O, zniszczył naszego. Jadę tam chłopakom pomóc, bo kurde, mam ciężki czołg, a będę kampił bez sensu. Bardziej z sensem jest jechać w ich stronę. Chyba że mnie rozpierdzielą znowu szybko. Zobaczymy. trzy do jednego. O, jest ten Black Price. Ale nie uciekaj, ziomuś.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Haha. Spróbujemy jeszcze raz.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Ale walnąłem go w przód.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
Tu jest drugi. Kurde, kurde, kurde. Patrzcie, jak chce mnie objechać.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Patrzcie, jak mnie objeżdża.
Działo uszkodzone, kiepsko z celnością.
Ale zjebałem. Nie rozwalcie mi go tylko.
Wykończyliśmy go.
Super. Pierwszy rozwalony. dziewięć do jednego. Nie jest źle. Dwie trzecie energii jeszcze mam. Tu jest niszczyciel. Gdzie on jest? Tam. Jedziemy po niego, ale sobie bardziej objadę. Dwa jadą za mną? Tak.
Weszło jak w masło.
Dostał.
Przeciwnik oberwał.
Trafię go, czy nie? Ucieknie. Ale jadę tam. O, jest.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Kurde! piętnaście do dwóch. Dziękuję bardzo, do widzenia. Ale chociaż jeden zniszczony, świetnie. To się mi podoba. siedemnaście tysięcy. Kurczę, więcej mi odejmuje niż dodaje. Kolejna bitwa. No, chciałbym teraz dwóch zniszczyć, no, a nie jednego tylko. Kurde, ja ostatnio strasznie rozpierdzielam. Pierwsza walka i taka lipa, no nie? Dopiero potem się jakoś rozkręcam. Murowanka. No, zobaczymy, co tu będzie. Ósmy Max. Czekajcie, wysmarkam się. No okej, przepraszam. Już jestem obecny. Od której strony? Od tamtej, no normalka przecież. Nie lubię tutaj całkowicie od wschodu uderzać. Co tu koło mnie jest? V K trzydzieści zero jeden D. To ciśnij, bo jesteś szybki. A ja mam tylko siedemset konny silnik maksymalnie. Kurde, to moje ubarwienie się jakoś musi się teraz skończyć, nie? Muszę potem sprawdzić. Bo ja je kupiłem na trzydzieści dni, więc... A ty kurwa debilu do kogo strzelasz? Jakoś się teraz będzie kończyć to moje, moje barwy wojenne. Kupię sobie potem inne, jak zbieram kasę oczywiście. <laughs> Kurwa, tygrysem uzbierać kasę to jest naprawdę przekichane. To jest, to nie jest czołg, na którym się zarabia pieniądze. Na niego się wydaje pieniądze, o. To jest dobre stwierdzenie. Od prawej strony? O, coś tam zobaczę może. Ale nie dostał, kurde! Ktoś go rozwali. Ty debilu. Będzie mój. Kurczę, nie! Dobra. To jest ten palant, co strzelał nie wiadomo do kogo. Się boję, że on do mnie strzeli, debil. Tam ci się już w krzakach chowają, ja też się chowam zaraz do krzaka. Znaczy do krzaka, tyłek tylko schowam.
Chociaż nie, nawet cały weszłem, jest dobrze. trzy do jednego. No, zapraszamy, zapraszamy do bazy. Atakujcie. My tu jesteśmy już poustawiani. <laughs> Tylko na was czekamy. Z naładowanymi lufami armat. Kurwa, no ten is jest jebnięty, ten Oli. Tylko spróbuj, kurwa, pedale do mnie trafić. Tylko spróbuj. Ja przez takich fajansiarzy potem klnę. Przepraszam was za to, no. Wybaczcie. Mam taki kurde nienawidzę takich ludzi. Po co oni grają? Chociaż w sumie nieraz też nie takie głupoty robiłem. No dobra, trzeba mu wybaczyć. Ale jak trafi w naszego, to ja w niego też trafię, no i tyle. Kurde, jest za górką. Ciekawe, czy w niego w ogóle trafia. cztery jeden. Widzicie, tam od prawej strony, od całkowicie od y, wschodu. Jadą do nich, zobaczymy. O, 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 wyjeżdżaj, wyjeżdżaj. Dawaj, dawaj, nie przejmuj się. No ja muszę kawałek dalej przejechać. Bo tak to go w ogóle nie namierzę nigdy. Tylko że jestem bokiem ustawiony.
Pocisk zrykoszetował.
Kurczę, no. Za tego się spróbuję tak trochę schować. Do kogo on nawala? Przez górę? Co on jest pojebany? A, chyba tam pojadę. Chyba tak. Ja chyba go jeszcze nikogo nie trafiłem. Jak trafiłem, to raz. Na pewno jeszcze nikogo nie zniszczyłem, no bo mam zero. A przydałoby się. Z lewej strony kogoś namierzyli. Jakiegoś niszczyciela. Oni tam są schowani. O! Hello! Ja pierdzielę, niszczyciele same, a ja mam przekichane.
To musiał poczuć.
Dostał. siedem trzy. Dobrze mnie nie trafił.
Gąsienica zerwana, stoimy.
Kurczę, ale on tam gdzieś jest. No, tylko że on mnie widzi, a jego nie. Weźcie, bo mi gąsienicy, oni mnie rozwalą. Non stop dostawa w gąsienicę jest po mnie. Zestaw naprawczy.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
No niestety, wybaczcie, zaraz się widzimy. Kurde, jak ja fajne dzisiaj robię. O, poprzednia walka została przez nas wygrana. Ale ja się czuję totalnie pokonany, także... <laughs> Zresztą sami gracie, jak macie większe poziomy, większe tiary,
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
to dobrze wiecie, że zniszczyć jeden czy dwa czołgi nie jest wcale tak bardzo, bardzo łatwo. Tak to ma najczęściej bywa z tymi niskimi tierami. W pierwszym, drugim, drugim tierze to ja praktycznie mogę robić co chcę. No ale to już jest ósmy niestety, to nie jest pierwszy, drugi. Czy niestety? Stety! Bo czołg rewelacja. No zobaczymy, co pokażę, pokażę w tej mojej ostatniej walce dzisiejszego dnia. Dzisiejszego piątku z kociakiem. Mam nadzieję, że was nie zawiodę na koniec. Postaram się, nie będę już jechał nigdzie na pałę, to wiem na pewno. Wolę kampić. <laughs> Ale coś zniszczyć, mam nadzieję, że zniszczę, no zobaczymy. Oni od tej strony zaraz się będą pokazywać. Gdzie są te górki? Tutaj. Jedziemy za te górki. Będziemy rozsypani na całej tej szerokości i dobrze. Kurde, tam była ta górka, ale on się tam schował. No właśnie. To ja jadę za, tam, za tamtą górkę. Będę go widział? Kurczę. O, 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 o. Strzeliłem w ciemno. Ale wiem, że on tam gdzieś był. Tu już jakiś rumbulak do nas jedzie. Przegrywamy. No i co ja mam zrobić teraz? Kurde, to jest ta górka, co ja jej nie lubię. Rzadko tu w sumie wjeżdżam, bardzo rzadko. Znowu w ciemno. dwa zero przegrywamy. Czy dwa zero? zero dwa. Tu był gdzieś ten niszczyciel. Ale ten może zaraz wyjedzie. Czekajcie, czekajcie, bo ten nas tutaj dobija cały czas. Dobra, dobili go. O, jest.
To musiał poczuć.
Dostał. Tam ich jest dużo. Kurde, jeden do pięciu. Ale jazda, tak jeszcze nie miałem. Chyba. Oni z każdej strony przyjadą. Tak, jadę tam. Zdecydowanie jadę tam. Jest jedyna szansa, żeby pomóc chłopakom. Jedyna szansa, żeby w ogóle coś ugrać. Oni tam też są dobrze pochowani, cholera. jeden osiem. Nie zdążę. Dobra. Nie lubię tego, kurde. A. O właśnie, jego trafić to jest przekichane. Jak on cię trafi, to jest ameba, umierasz. Znaczy nie zniszczony jesteś. dwa dziewięć. Kurczę. No niestety, na ostatnią walkę znowu wam nic nie pokażę. Przykro mi do beściaki.
Pocisk zrykoszetował.
O, jeszcze rykoszetuje.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Żebym tylko zdążył zjechać. Dobra. I bokiem.
W dziesiątkę.
Co jest?
Silnik uszkodzony! Zwalniamy!
No to jest po mnie. O, niestety.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał już po nas!
Dobra, debeściaki. Wiem, że wam się pewnie odcinek nie spodoba, ale... Ocencie go, no. Jak, jak wam się podoba, to tak, jak nie, to nie. Wiecie, nie zawsze jest Wigilia, nie codziennie jest Wigilia, czasami się też przegrywa. Jedno zniszczenie miałem i tyle. Trzymajcie się, debeściaki, cieplutko, do kolejnego odcinka. Na razie, papa.